Siemanko, drodzy widzowie, jak widzicie, już jestem sprawny, mogę chodzić, a dzisiaj jestem z kanałem Urbex Projekt. Tutaj proszę.
Siema, witam, pozdrawiam.
I dzisiaj będziemy robili urbex y, trzech opuszczonych domów niedaleko mojego miejsca zamieszkania. Jeden jest za nami. No i co? Zapraszam do oglądania urbexu. Jak można zauważyć, dom jest z czerwonej cegły, czyli można, podejrzewamy, że jest stary. I wchodzimy do środka. Będzie trochę przebijania się. Nawet można zobaczyć taki listerek. Tabliczka z napisem dwanaście, czyli to był dom po prostu. I teraz wchodzimy. Trzeba uważać. Wręcz na klęczka wejść. O Boże. Dom jest w stanie agonii, bo się zawala. Ma niestety zawalony dach. Szafa z ubraniami. Przechodzimy do salonu, gdzie też jest sufit zawalony. Już odpalam latarkę dla was, kochani widzowie. Dzisiaj będzie urbex trzech domów. Jak się uda, to czterech. Aha, trzeba uważać. No i co? Dzisiaj udało mi się nagrywać z kanałem Urbex Projekt, do którego serdecznie zapraszam. Zobaczymy, co jest tu ciekawego. Niestety jestem wysoki i zahaczam o no plecakiem o dach, który jest już zawalony dosyć mocno. Tutaj mamy, jak można zauważyć, gablotkę, gdzie są jeszcze nawet filiżaneczki zachowane bardzo ładnie. Więc super, super. Ogólnie tutaj jest obraz, tutaj jakaś komoda też. O, tutaj bardzo ciekawy listerek. Widać był obraz na talerzu, bardzo ciekawe. Zobaczymy. Chociaż Made in Poland. Nie chcę, niestety nie chcę wyostrzyć. O, jest. Więc tak ktoś sobie nieźle zrobił. I co? Przechodzimy dalej, powoli do urbexowania. Ała. Jak można zauważyć, jest tu większość odzieży damskiej, czyli pewnie tu kobieta mieszkała. No i się przenosimy teraz chyba do sypialni. A więc jesteśmy już w sypialni. Tu jest telewizor, jak można zauważyć. Dużo komód, dużo słoiczków, konfitury tak zwane. Więc jest ciekawie. Przechodzimy dalej.
Więcej konfitur, tak zwanych babcinych. Więc jeszcze tego dużo, jak ktoś chce, nie proszę bardzo, może się częstować. Tu chyba wiśnie są, ale nie będę ruszał. Obraz. Też bardzo ładny zegar, stary. Tu widać chyba był to kiedyś jakaś skrytka, czy coś takiego. Może na pieniążki, kto wie. Tutaj widać, to było pewnie, takie były rzeczy w Ameryce, tak zwane na browar. Więc też ciekawe. Okienko wybite. Mam nadzieję, że takie filmy się wam podobają z urbexów takich opuszczonych domów. I tu też jest ciekawostka, bo tutaj gdzie pokazuję jest piwnica. Może na końcu tam wejdziemy, jak się uda. Tu obraz jakiś, którego już nie ma. Łóżeczko i więcej słoików. A teraz przenosimy się do kuchni. Taka mała ciekawostka. Mamy tutaj buteleczkę z P R L u. Jest to buteleczka po oranżadzie wraz z porcelanką. Czasami Dario taki wyławia, więc pozdrawiam, ale niestety stłuczone. No i taka ciekawostka. Obok takich tych. A my przechodzimy do kuchni. A teraz przechodzimy do kuchni. Jest też mocno zawalona niestety. Jak możecie zauważyć, tutaj kiedyś chyba był kominek. Na pewno był kominek. I tutaj, jak można zauważyć, są jeszcze zachowane szklanki, talerze i inne ciekawe rzeczy. Też widziałem gdzieś butelkę apteczną, ale to w innym pomieszczeniu, drugowojenną, więc też wam pokażę ją. Oj! Leci wszystko niestety. E, więc bardzo ciekawy dom. Nio. <laughs> I tak to się wszystko prezentuje. Niestety stan jest tego agonalny tego dachu. Ale cóż można poradzić, nic się nie poradzi. O, lustereczko, niestety zbite. Inne ciekawe rzeczy. No i co, powoli będziemy wychodzili. I powoli zbierali się na urbex innego domu. Tutaj też widać pełno kaloszy, innych takich sprzętów, jak można zauważyć. I tutaj było pewnie pomieszczenie, tak zwana stodoła lub coś takiego, przepraszam za jakość. Ale no, zimno jest i ciężko operować telefonem, bo palce zamarzają. Tam mamy kankę. I co? I zaraz wam pokażę ten dom, jak wygląda naokoło ładnie. A tam jest też zawalona stodoła, była pewnie kiedyś.
A więc tak właśnie wygląda z zewnątrz. Zawalony dosyć mocno. Niestety telefon się wyłączył, trzeba było włączyć. Tak działa na niego pogoda, więc się śpieszę, żeby wam to pokazać. I tak samo jak mówił Urbex projekt, czasami na urbexach trzeba uważać, bo niektóre domy są w dobrym stanie, niektóre w złym, a niektóre takie właśnie jak w tym, że są w stanie agonii i są zawalone. O, tutaj mamy jakiś, nie wiem, schowek na sprzęty. O! Ciekawostki. Mamy tutaj depozycik chyba butelek z P R L u. Wszystkie pozamarzane. Niestety. O! Proszę, jaka ładna butelka po perfumach. Futbol. Ciekawe, czy stara, czy współczesna. Piszcie w komentarzach. O, i tu proszę. Kolejne buteleczki po właśnie tak zwanym tym. E, o, jest ich dużo. Tutaj mamy buteleczkę chyba od szampana. Ale trochę ich tu jest. Tu mamy zieloną, tu mamy, tu mamy niebieską chyba. Kiedyś wam przyjdę i wam je pokażę. A teraz idziemy dalej. Pokażę wam. E, pokażę wam. Już myślałem, że się wyłączył. Pokażę wam. Ojcie, przepraszam. E, będą urywki pewnie. Jak to dalej wszystko wygląda. Jak właśnie można to zobaczyć. Więc bardzo, bardzo fajny dom, ale tak jak mówiłem wcześniej i mówił kanał Urbex projekt, trzeba uważać, żeby się nie zawaliło na głowę. Na różnych urbexach właśnie na takie sprawy. A już wam pokazuję tą buteleczkę apteczną. Ona jest tutaj. Jest to niemiecka chyba drugowojenna buteleczka apteczna. Po wojnie ludność cywilna zawsze brała wszystko, co było potrzebne i ta też się tu znalazła. I tak to się prezentuje, a my lecimy dalej. Jesteśmy już koło drugiego opuszczonego domu. Jak widać, to jest jednak chyba stodoła. Znajomy mówił, że to jest dom, ale nieważne. Jest dom, jest e, chyba taki mini garażyk. I tam też coś było, więc przechodzimy do kolejnego urbexu. Trzy urbexy na jednym filmie. Idziemy dalej. Trzeba uważać, bo jest duży śnieg. Przed chwilą mi telefon wpadł do śniegu. I było nieciekawie przez chwilę. Ale wchodzimy. Hmm. No, jakaś taka stodoła bardziej, jak pan mówił.
Niż ten dom, chociaż może się różnie wydawać. Na strych też chyba można wyjść, ale nie wiem, czy wchodzić. No, zmienię sobie rączkę do nagrywania. Idziemy. Można wejść, ale nie wiem, czy chcę. <laughs> No. Jednak aż tak wybebeszone to nie jest, jak myślałem. Na strych można wejść, na dach.
Zobaczymy.
Wiem. Się dobrze trzyma.
No jak widzicie, coś tutaj zostało, ale oczywiście jest tutaj bardzo jak nie wiem.
O, Matka Boska. Listerek.
Święty obrazek.
Tak.
Musicie zobaczyć. No i tutaj
Idziemy dalej. Jednak coś tu się uchowało. Karol, jednak racji aż takiej nie miałeś. Że wybebeszony. Ale no, trochę wybebeszony jest.
Dobra, zobaczmy, co tutaj się kryje we wnętrzu tych pokoi.
Tak. To są bombki świąteczne. Nawet bardzo ładny bym rzekł. Ale pobite chyba lekko.
O, plastikowe.
Plastik.
Jak to się stało, że ta szafa stoi do góry nogami?
No, tego się już raczej nie dowiemy.
Nie mam pojęcia.
No. Może młodzież się tu po prostu zadomowiła kiedyś i trochę rozwaliła.
Jak to często bywa w takich miejscach.
Tak, niestety.
Ludzie dowiedzą się, że jest opuszczona i przychodzą, wszystko celują.
Tak. Tutaj mamy, tutaj co mamy? Oj. Chyba od butelki, ale nie wiem. Jest wszystko niestety zamarznięte. Mm. Dobra, to teraz tam się da wejść? Nie wiem, chyba się da. Ale zobaczmy tutaj. Tutaj jest... Tutaj coś też jest opuszczone. Tutaj jest chyba... Nie, myślałem, że studnia jest. Ale to nie jest studnia. Widzowie. O, tutaj mamy jakieś takie pomieszczenie dziwne. Powiedział, chyba to był skład kiedyś węgla dla tego domu i drewna. A tutaj jest bardzo dziwnie, trochę mrocznie. Trochę można powiedzieć taki jakby schron. To jest dziwne. Bardzo dziwne. A nawet bardzo. Trochę wygląda jak oś od pojazdu jakiegoś. Nie wiem, Tank Hunter zgłasza się, co to jest. <laughs> No i tak to wygląda. Bardzo ładne. Niestety jest, jak to się mówi, no małe jak dla mnie, bo ja duży chłopak jestem.
Ale no... To jest ciekawe, już Tank Hunter mówić mi, co to jest. Czy to jest od I S U sto pięćdziesiąt dwa, czy, czy od Tygrysa. <laughs> No. Więc bardzo ciekawa konstrukcja. I tu mamy drugą. I tutaj jakby też kiedyś coś było, torebeczka damska. Coś, a nawet na pewno coś tu było. Drzwi od tego. Ale no już mało rzeczy, jak widać, się zachowało. Tu jakaś szczotka, tu coś. No ale coś się zachowało. Przechodzimy w takim razie dalej do tego domu. Idziemy. A więc wchodzimy tam, gdzie weszliśmy. Idziemy dalej właśnie. No, szafa zawalona. Idź.
No powiem ci, że masakra tu jest, nie?
No.
Tam nie wiem, czy była kuchnia, czy nie, ale jakaś spiżarka. Same opuszczone puste słoiki, nie?
Tak. Tak.
Jakieś sądeki. Myślisz, myślisz, że u góry coś może być?
Ciekawe, kto tą szafę wywalił. Może by, może być.
Schowanego?
W jednym filmie, jak widziałem, jak oglądałem na YouTube parę rok temu, to gostki znaleźli w takiej skrytce monety, ale perelowskie, N R D-rowskie, ale były i też banknoty. Więc kto wie, może coś tam jest. Jakby się do drabiny wzięło, to by
No trzeba sobie schodki poustawiać.
zrobić.
Także widzimy się za chwilę.
Tak. A więc przechodzimy dalej do kuchni. Tu mamy ładnie, ładną, można zobaczyć filiżankę. Niestety zbitą. Eee, na dach za chwilę wejdziemy, widzowie. Ale no, najpierw sobie tu zobaczymy ładny widoczek na świat. Torebeczka damska. Coś tu się kiedyś na pewno mieściło. Szafa wywalona, dosłownie. Choineczka świąteczna, łóżko. No, tu młodzież zrobiła niezłą demolkę. A bardziej nie kuchnia, a chyba spiżarka. Tak mi się wydaje. Ale pewności nie mam, czy to jest skrzynia nie przypadkiem? Czy to nie jest wojskowa skrzynia przypadkiem? Czekajcie. Wygląda mi to na skrzynię. Dajcie mi chwileczkę. Zaraz wam powiem, co to jest. Wydaje mi się, że to jest wojskowa skrzynia. Nie mam pewności. Może ktoś sobie potem ją zrobił po wojnie. Ale jakby ma kolor, ta, kolor taki podzielonkawy. Więc jakby wydaje mi się, że to jest wojskowa. Szkoda, że nie ma pokrywy górnej ani żadnych tabliczek znamieniowych, bo wydaje mi się, że Wehrmacht takich używał. A co ciekawostka, do przewozu złota.
Ale nie wiem tego na sto procent, więc jakby ją <laughs> zostawiam, nie biorę. To co jest tutaj, to zostaje tutaj. A teraz idziemy na strych. To już jak widzicie, jesteśmy na strychu. Buteleczka kolejna. Tylko tym razem w innym domu. Po piwerku tym razem. Jakieś kafelki, jakieś te. Bardzo ładny widoczek. Trzeba uważać, gdzie się nogi stawia, bo nie chce się stracić niczego. Tu drzwi są w ogóle. Tu mamy filiżankę. O, cała. Chodzież Made in Poland. Nie chcę akurat wyostrzyć. No ostrz, no. Dobra, uwierzcie mi na słowo. Chodzież Made in Poland. No. To i oła. <laughs> Idziemy dalej. Może jakieś skrytki będą, może nie. Kto to wie, kto to wie. Trzeba bardzo uważać, jak się chodzi, bo nigdy nie wiadomo, co się może stać. Czy się coś zawalić, czy nie. Tam są ogólnie buteleczki. Zaraz do nich przejdziemy. Tutaj ogółem coś takiego, miseczka. Na pewno kiedy nie ma śniegu, to by szło coś tutaj znaleźć. Szkło, trzeba uważać. Ale jak widać, dom w ładnym stanie jest zachowany. W takim, że się nie sypie. Ale w takim, że jest rozwalony przez młodzież pewnie, która tu urzęduje. To już, no mniej. Ale no idziemy powoli. Aha, tutaj nie ma tego. Tutaj są te buteleczki. Tych buteleczek jest masa. W P R L-u i była ich masa produkowana. Zielona. Zielona. Dużo jest ich tu, takie easter eggi, można powiedzieć, małe. Też proszę, jaki bardzo ładny słoik niebieski. Ale no, to nie dla mnie. Tu widać same buteleczki pyrylowskie. Chociaż jak widzieliście, byłem na strychu. Niestety bateria mi poszła, że nie bateria, pamięć mi poszła cała. E, trzeciego domu nie będzie, to innym razem się zrobi. Nagram sam. W takim razie dwa domy, myślę, że ciekawie wam się oglądało. Film pewnie długi, ale ciekawy. No, to do usłyszenia w takim razie. Jeszcze takie, taki akcent, pożegnanie i zapraszam na kanał do Urbex Projekt, też link podam w opisie. To by było w sumie na tyle. To cześć, siema, z tej strony Poszukiwacz Rzeczy Historycznych.